W sobotę w auli Collegium Polonicum w Słubicach odbył się koncert pod nazwą Gypsy Music Festival. Przed wydarzeniem porozmawialiśmy z jego pomysłodawcami i organizatorami.
Pomysł się wziął z tego, jestem kompozytorem muzyki filmowej. Jakby muzyka filmowa jest w naszym domu już od wielu lat, komponuję. Cała rodzina słucha tej muzyki. Stwierdziliśmy, że takiego festiwalu nie było w Polsce i warto byłoby coś takiego zorganizować z racji tego, że tych filmów o tematyce romskiej powstało bardzo dużo.
Dzisiaj usłyszymy utwory z filmu Bandyta w reżyserii Macieja Dejczera. Usłyszymy też Skrzypce przestały grać Aleksandra Ramatiego, ale też będzie nasz film, który stworzyliśmy. Jest to Romska Odyseja, film stworzony przeze mnie, pana Pawła Lechowskiego, ale także muzyka skomponowana przez Sinto Valentina. Co ciekawe w tym filmie jest to, że muzyka jest bardzo różnorodna na przestrzeni, począwszy od Indii do czasów współczesnych, można usłyszeć bardzo fajną i ciekawą muzykę. Dzisiaj głównym i gościem specjalnym tego wydarzenia jest Marcin Zdunik, bardzo znany wiolonczelista, ale też wystąpi 10-letnia pianistka Liliana Schubert, która gra już od 2 lat i zagra dzisiaj z Orkiestrą Symfoniczną Bydgoską. Filmy i muzyka, filmy są głównie o tematyce romskiej, bo tych filmów na przestrzeni wielu lat powstało wiele. Natomiast muzyka będzie też różnorodna.
Ten koncert powstał tutaj we współpracy państwa organizacji. Czy będą powstawały kolejne tego typu wydarzenia, ponieważ jest to tak naprawdę debiut w Słubicach i tak jak pan wspomniał, w Polsce?
Tak, oczywiście. Organizatorem wydarzenia jest Fundacja Sintirat oraz Respo Harangos. Nie zapominajmy, że naszym partnerem w wydarzeniu jest Słubicki Miejski Ośrodek Kultury, który bardzo mocno nas wsparł w tej inicjatywie, za co im bardzo dziękujemy.
Też chcielibyśmy przy okazji podziękować gminie Słubice i zarówno jak panu staroście Leszkowi Bajonowi, ale także panu burmistrzowi Mariuszowi Olejniczakowi też za wsparcie i zaangażowanie. No i też wydarzenie zostało wsparte z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, a także z Fundacji Lotto imienia Haliny Konopackiej, a także darczyńcą był też Lutycz Nieruchomości.
Ja jestem bardzo zadowolony, że mamy kolejny koncert i kolejne wydarzenie muzyczne w naszym mieście. Bardzo się cieszę, że oprócz tego, że odbywają się koncerty muzyki romskiej w Gorzowie, w Ciechocinku, ta muzyka zawita też dzisiaj do nas do Słubic i mam nadzieję, że to nie będzie pierwszy koncert, a będzie początkiem wielu, wielu koncertów, które będą trwały co roku albo nawet częściej. I jestem bardzo zadowolony z tego, że mogę współfinansować tę imprezę jako powiat słubicki, możemy być patronatem i myślę, że będzie to bardzo, bardzo udany wieczór muzyczny.
Muzyka romska zdobywa coraz szersze grono wielbicieli, a Gypsy Music Festival dedykowany muzyce filmowej może być w przyszłości kolejnym wydarzeniem popularyzującym ten rodzaj muzyki.
Bądźcie wierni przykazaniu. 11. przykazanie. Nie bądź obojętny, bo jeżeli nie, to się nawet nie obejrzycie, jak was, jak waszych potomków, jak na waszych potomków jakiś Auschwitz nagle spadnie z nieba.